Krzysztof Bosak mówi wprost: Polska stoi przed ogromnym wyzwaniem w kwestii bezpieczeństwa. Obrona wschodniej i zachodniej granicy, zagrożenia związane z polityką migracyjną Unii Europejskiej i konieczność twardych regulacji wobec imigrantów to kluczowe tematy, które nie mogą zostać zignorowane. Posłuchaj, subskrybuj, bądź na bieżąco.
Do kwestii ochrony granic, ochrony naszego terytorium, naszego państwa przed nielegalną imigracją. Mamy w tej chwili dwa problemy, jeden na granicy wschodniej, drugi na zachodniej. Najpierw odniesiemy się do problemu na granicy wschodniej. Tam przez, z Białorusi do Polski i dalej do Europy Zachodniej przebiega szlak nielegalnej imigracji, który zdaniem rządu ma być zamykany w ten sposób, iż nie będą przyjmowane wnioski o azyl od nielegalnych imigrantów, którzy przekraczają nielegalnie granicę z Białorusią. W tym celu została przyjęta specjalna ustawa, którą rząd się chwali i do niej wydane rozporządzenie o zawieszeniu przyjmowania wniosków azylowych. Naszym zdaniem jest to działanie pozorowane. Dlaczego? Dlatego, że rząd wydał to rozporządzenie, zawieszając przyjmowanie wniosków o azyl na sześćdziesiąt dni tylko na granicy państwowej. A zgodnie z ustawą o ochronie granic, granica państwowa to powierzchnia pionowa przechodząca przez linię graniczną oddzielającą terytorium państwa polskiego od terytoriów innych państw. Krótko mówiąc, wystarczy zrobić jeden krok na drugą stronę i już się nie jest w tym miejscu, w którym jest zawieszone przyjmowanie wniosków o azyl. Minister Duszczyk robi dobrą minę do złej gry i polemizuje z nami publicznie, mówiąc, wbrew informacjom podawanym przez posłów Konfederacji i PiS, rozporządzenie o zawieszeniu prawa do azylu działa bardzo dobrze. Straż Graniczna nie przyjmuje wniosków o ochronę międzynarodową. Ostatnio nie przyjęto wniosków od obywateli Somalii, Erytrei, Gwinei. I dalej pisze, podstawa prawna jest bardzo jasna i nie ma problemu z interpretacją. No to jest linia ministra Duszczyka, która jednak nie znajduje pokrycia w obowiązującym w Polsce prawie, w szczególności w ustawie o ochronie granic, gdzie poza granicą, zdefiniowaną tak jak powiedziałem, wyszczególniony jest pas drogi granicznej i strefa nadgraniczna. Naszym zdaniem, jeżeli rząd chciałby przyjąć przepisy skuteczne, no to powinien oczywiście zdefiniować to szeroko, albo najszerzej, tak my byśmy to zrobili, to znaczy zawiesić prawo do, przyjmo- do składania wniosków azylowych po prostu dla każdego, kto nielegalnie przekroczył naszą granicę. Popełniłeś przestępstwo, nielegalnie wjechałeś do Polski, nie masz prawa starać się o legalizację swojego pobytu. Chcesz azylu? Opuść Polskę, złóż wniosek o azyl i ewentualnie przyjedź legalnie. To byłoby zgodne, wydaje się, z takim naturalnym porządkiem rzeczy, który jest obcy rządowi Donalda Tuska.
Natomiast jeżeli chcą to ograniczyć terytorialnie, no to dlaczego nie pas drogi granicznej, dlaczego nie strefa nadgraniczna? Zwracam uwagę, że argumentacja ministra Duszczyka, że podstawa prawna jest jasna i że my nie mamy racji, bo Straż Graniczna tych wniosków nie przyjmuje, jest nieprawdziwa, dlatego że bez tej ustawy, bez tego rozporządzenia, kiedy mieliśmy poprzedni rząd, rząd PiSu, Straż Graniczna też nie przyjmowała wniosków o azyl, jak nie chciała i nie była ani ta ustawa potrzebna, ani to rozporządzenie. I zarówno wtedy, jak i teraz tak zwani obrońcy praw człowieka z organizacji proimigracyjnych mówili, że to jest niezgodne z prawem międzynarodowym. Zwracam też uwagę panu ministrowi, że za różne praktyki, które służby uważały za zgodne z prawem, później imigranci y, mogą się skarżyć do sądów i trybunałów międzynarodowych i żądać odszkodowań. Kiedy Straż Graniczna w ośrodkach zamkniętych przetrzymywała nielegalnych imigrantów, też uważała, że prawo jest jasne i że je po prostu realizuje. A później okazało się, że nasze państwo musi płacić ogromne odszkodowania tym, którzy w tych ośrodkach byli, bo tak stwierdził jakiś sąd czy jakiś trybunał. Sprawa więc wcale nie jest taka oczywista, jak twierdzi to pan minister, a jeżeli uważa, że jest oczywista, to bardzo proszę, żeby pokazał jakąś analizę prawną, która potwierdza to, co mówi. My jesteśmy gotowi takie analizy prawne zamówić i ja sam zgłoszę odpowiednie pytanie do z naszego Sejmowego Biura Prawnego, żeby ustalić, jak tu jest naprawdę. Obecnie stoimy na stanowisku, że to, co mówi pan minister, po prostu jest niezgodne z prawdą. Zwracam też uwagę na to, że ta imigracja nielegalna na granicy wschodniej narasta. Gdyby te prawo i to działanie stosowane przez rząd było takie skuteczne, to raczej byśmy z tym nie mieli do czynienia, bo nikomu by się nie opłacało tej granicy forsować. Rząd próbuje przedstawiać siebie jako skuteczniejszy niż poprzedni. No rzeczywistość szybko weryfikuje. Od początku roku polskie służby udaremniły prawie trzy tysiące czterysta prób nielegalnego przekroczenia granicy, a tylko w ostatni weekend marca aż sześćset dwadzieścia prób. Gdyby to nie miało sensu, nikt by tego nie robił. E, także, także tutaj e, oceniamy działania rządu jako po prostu pod kampanię wyborczą. I drugi ciekawy wątek, granica zachodnia. Proszę Państwa, mamy cały czas do czynienia z sytuacją, w której Niemcy zwracają nam imigrantów nielegalnych wjeżdżających do Polski. I to są dwie grupy. Jedna to są ci, którzy legalnie przebywają w Polsce, ale w Niemczech już nie mają prawa do pobytu. Na przykład kilkadziesiąt milionów ludzi z paszportami ukraińskimi. Państwo polskie specjalnymi ustawami zalegalizowało od tak. Niemcy nie zrobili czegoś takiego. Więc duża część Ukraińców, którzy są w tej chwili w Polsce i chcieliby pojechać do Niemiec, jest tam cofana przez Niemców. Niemcy mówią, nie, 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 dziękuję, już wystarczy. Państwo polskie jedną ustawą, jako Konfederacja jedynie głosowaliśmy przeciwko temu, zalegalizowało wszystkich. Druga grupa to ci, którzy przebywają nielegalnie i w Polsce, i w Niemczech. Tutaj powinniśmy to weryfikować, czy oni są rzeczywiście zawracani z naszej granicy. Alarmowaliśmy w zeszłym roku, przeprowadzając kontrolę na granicy, że strona niemiecka zwraca nam imigrantów, nie przekazując żadnej dokumentacji potwierdzającej, że oni są zatrzymani faktycznie na granicy.
Od polskich służb granicznych usłyszeliśmy podczas wizytacji, że stosowana jest tak zwana zasada zaufania wobec strony niemieckiej. No zgodnie z tą zasadą zaufania do strony niemieckiej to możemy wszystkich imigrantów, którzy nie chc- Niemcy nie chcą przyjąć. Jak nam Niemcy powiedzą, że tu są wasi, a nasza strona powie, okej, ufamy, bierzemy, <laughs> no i <laughs> będziemy mieć wzorowe stosunki, tylko interesy państwa polskiego ucierpią, bo problemy, które są w tej chwili w Niemczech, zostaną przesunięte do Polski. Zwracam uwagę na to, że inne państwa nie postępują w ten sposób. Dla przykładu Włochy spośród kilku tysięcy prób wydalenia nielegalnych imigrantów z Niemiec na terytorium Włoch zaakceptowały zaledwie cztery, jak wynika z informacji medialnej. Z kolei od posłów z Danii usłyszałem, że kiedy Dania chce cofnąć do Niemiec nielegalnych imigrantów, którzy nielegalnie wjechali z Niemiec do Danii, to Niemcy mówią nine, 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 nie chcemy, nie wpuszczamy. Czyli Niemcy postępują inaczej z Duńczykami niż my postępujemy z Niemcami. Przecież to nielogiczne. Dlaczego obecny rząd działa w interesie Niemiec, a nie w interesie naszego państwa? Bardzo interesująca jest publikacja Bilda, która informuje, że jest cały plan przyszłego kanclerza Merza, który polega na tym, że rozładuje problem migracyjny w Niemczech, po prostu cofając imigrantów do wszystkich <coughs> państw ościennych. Ten plan, poza tym, że jest na niekorzyść państwa polskiego, jest częściowo niewykonalny. Niemcy nie mają w tej chwili zdolności do ochrony naszych granic, swoich granic. Nie widzę żadnego powodu, żeby państwo polskie pomagało Niemcom chronić swoje granice, skoro do siebie zaprosili miliony imigrantów z całego świata. <coughs> Druga sprawa, która bije po oczach, jeżeli przeczyta się artykuł z Bilda na temat planu Merza, jest taka, że Niemcy oczywiście dostrzegają potrzebę wzmocnienia ochrony tego południowego szlaku migracyjnego, szlaku migracji przez Włochy, Grecję, Hiszpanię. Natomiast nie ma tam słowa o wsparciu ochrony granicy wschodniej Unii Europejskiej, czyli granicy, której ogromny ciężar ochrony w tej chwili ponosi państwo polskie, granicy z Białorusią, granicy z Rosją, granicy z Ukrainą. Niemcy, Unia Europejska muszą rozpoznać, że jest to również ciężar finansowy pracy państwa polskiego, polskich funkcjonariuszy, policji, Straży Granicznej, żołnierzy z Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej, którzy chronią granice nie tylko Polski, ale całej Unii Europejskiej. To, że to nie jest uwzględnione, pokazuje, że musimy to również stronie niemieckiej uświadomić. I musimy wyjść z tego schematu, że Polska będzie robić robotę za Niemcy. Jeżeli nie chcą Niemcy nielegalnych imigrantów, sami powinni też pozawierać odpowiednie umowy deportacyjne z państwami, z których ci imigranci pochodzą i sami powinni wykonać pracę nad tym, żeby ci ludzie zaczęli wracać do swoich domów. Na razie ich do siebie zapraszali, to wygenerowało nam gigantyczne koszty związane z ochroną granic. Niemcy za to powinni tak naprawdę zapłacić.